Duotts E dwadzieścia dziewięć to najnowsza propozycja roweru elektrycznego Duotts. Charakteryzuje się w pełni amortyzowaną ramą, silnikiem Bafang w tylnej piaście, a także dość solidną konstrukcją. Jak sprawuje się w praktyce i czy warto go kupić? O tym właśnie w dzisiejszej recenzji. Na wstępie dodam, że ten model otrzymałem bezpośrednio od producenta. Jeżeli chcecie kupić E dwadzieścia dziewięć, w opisie filmu znajdziecie kupon zniżkowy i bezpośredni link do sklepu producenta. Otrzymacie zniżkę, a ja niewielką prowizję, która pozwoli rozwijać kanał. Dziękuję za wasze wsparcie, no to zaczynamy. Montaż. Duotts E dwadzieścia dziewięć występuje w dwóch wersjach kolorystycznych. Do wyboru jest szaro-czarny lub czarno-czerwony. Ja zdecydowałem się na tę drugą wersję. Wygląda świetnie. Czarny jest matowy, a czerwień błyszczy, wręcz świeci. Klasycznie już rower przyjeżdża w dużym kartonie i jest wstępnie złożony. Cały proces montażu tego modelu nagrałem w osobnym filmie. Zamieszczam link w opisie. Dodam tylko, że wbrew pozorom montaż i przygotowanie do pierwszej jazdy okazały się no nie takie proste, jak założyłem na wstępie. Na pierwszy problem natrafiłem przy próbie przykręcenia oświetlenia przedniego. Gwint we wsporniku widelca był niedokładnie wywiercony, więc musiałem użyć wkrętarki, by mieć możliwość wkręcenia śruby, poprawiając jednocześnie gwint. Dodatkowo do roweru producent dokłada uniwersalny zestaw błotników. O ile przód pasuje dobrze, tak tył już wcale. Gdybym chciał założyć tylny błotnik, korzystając z uchwytu w komplecie, ten praktycznie byłby niemal prostopadle do koła. Dlatego zrezygnowałem z montażu tego elementu, no i moim zdaniem od razu rower też i lepiej wygląda. Kolejna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to powietrzny amortyzator ramy. Seryjnie był dość mocno napompowany, więc jego skok, czyli S A G, przy mojej wadze stu kilogramów był po prostu zerowy. Producent nie dołożył żadnej informacji o regulacji ciśnienia, maksymalnym skoku amortyzatora i tak dalej. Musiałem odszukać te informacje na stronie producenta D N M. Oczywiście nie obyło się bez zakupu specjalnej pompki do amortyzatorów powietrznych. Jeżeli takiej nie macie, polecam, bo naprawdę robi robotę. Amortyzator nie ma żadnego o-ringu, który pomógłby ustawić S A G. To trochę dziwne, bo w tańszych modelach sprężynowych praktycznie zawsze był ten element. Dlatego wykorzystałem opaskę zaciskową. Zaczepiłem opaskę tuż pod amortyzatorem, spuściłem nieco powietrza i usiadłem na rower. Następnie suwmiarką zmierzyłem, jak daleko zjechał amortyzator ramy. Korzystając z danych producenta, ustawiłem S A G na mniej więcej dwadzieścia pięć procent. Szkoda, że Duotts nie napisał o regulacji tego elementu ani słowa. Większość e-bike reklamowanych jest jako rowery wstępnie złożone i gotowe do jazdy. W moim przypadku musiałem dokupić specjalistyczną pompkę i chwilę pogłówkować, by amortyzator zaczął działać prawidłowo.
Doceniam za to zestaw kluczy, który pierwszy raz w moich recenzjach nie jest klasycznym scyzorykiem, a ładnie zapakowanym etui z poszczególnymi kluczami. Producent dokłada także dzwonek, odblaski oraz manetkę, jeżeli ktoś chce ją założyć. Pierwsze wrażenia. Podoba mi się czysty wygląd Duotts E dwadzieścia dziewięć. Rower prezentuje się świetnie. Przewody są owinięte i poprowadzone przez ramę. Nawet ciutkę za ciasno, bo często przy skręcaniu kierownicy wyskakuje mi klips ochronny z ramy. Nic, czego chwila regulacji nie poprawi. Malowanie zasługuje na wyróżnienie. Czerwień jest soczysta, błyszcząca i przedzielona czernią. Duotts wygląda zdecydowanie lepiej niż Wakole na tej samej ramie. Za E dwadzieścia dziewięć trzeba zapłacić około tysiąc czterysta euro, czyli prawie sześć tysięcy złotych. Uwagę mocno przykuwa amortyzator ramy, ale jak dłużej popatrzymy na ramę, dochodzimy do wniosku, że właściwie to nie ma w nim miejsca na montaż torby, sakwy czy chociażby bidonu. A ja jak latam w trasę elektrykiem, to zawsze jeżdżę przynajmniej kilkadziesiąt kilometrów, a nie lubię jeździć z plecakiem w lecie. Bateria ładnie licuje się z ramą, nic nie wystaje, nie trzeszczy. Przedni amortyzator Zoom ma sto milimetrów skoku z opcją blokady i regulacji. Koła też nie są byle jakie, to dwadzieścia siedem i pół cala Maxxis. Do tego producent dorzucił popularne hamulce hydrauliczne Shimano M T dwieście, ale na tarczach sto osiemdziesiąt milimetrów. Tylnego oświetlenia nie ma, ale z przodu mamy najmocniejsze światła, jakie widziałem dotąd w rowerze. Są po prostu mega. To system podwójnej soczewki, która świeci jednocześnie bliżej i dalej, ale światło jest naprawdę bardzo jasne. Duotts E dwadzieścia dziewięć ma przerzutki Shimano Tourney dwa razy siedem. Znajdziemy tu dokładnie te same klamki przerzutek jak w F dwadzieścia sześć czy w C dwadzieścia dziewięć, czy też znanych z innych rowerów elektrycznych chińskich producentów. Podobnie jak w C dwadzieścia dziewięć muszę zwrócić uwagę na klamki przednich przerzutek. Są one właściwie bezstopniowe, bez blokad, więc de facto regulacja działa w zakresie od jeden do dziewięciu, co jest po prostu bez sensu i wymaga nadmiernego przekręcania klamki przy zmianie przednich przerzutek. Tutaj mamy tylko dwa biegi z przodu, ale dojazd do świateł i redukcja przerzutki z przodu przypomina odkręcanie słoika. Musicie włożyć w to sporo siły i puścić kierownicę jedną ręką. Ostatecznie wymieniłem tę klamkę na Altusa S L z dwoma biegami. Montaż był bardzo prosty, a po naciągnięciu linki teraz delikatne naciśnięcie zmienia i zrzuca biegi max o jeden, tak jak powinno być od początku. I to jest bardziej komfortowe i znacznie bezpieczniejsze przy częstym używaniu w mieście. Jazda po mieszanym. Duotts E dwadzieścia dziewięć to rower dedykowany do miksu. Sprawdzi się i na ścieżkach rowerowych, asfalcie, jak i w offroadzie i w trudniejszym terenie. Po odpowiedniej regulacji pełna amortyzacja daje radę, nawet przy moich stu kilogramach.
Musiałem ustawić dość wysoko siodełko dla stu osiemdziesięciu dwóch centymetrów wzrostu, więc sto dziewięćdziesiąt centymetrów to jest taki nieprzekraczalny limit dla tego roweru. W przyszłości najpewniej delikatnie podniosę również kierownicę, bo w moim odczuciu jest nieco za nisko dla większego komfortu w dłuższych trasach. Rowerem zrobiłem w sumie dwieście kilometrów jeżdżąc po zróżnicowanym terenie. Rower napędza silnik Bafang o mocy nominalnej dwieście pięćdziesiąt watów i momencie obrotowym wynoszącym pięćdziesiąt niutonometrów. Gdy zapotrzebowanie na moc rośnie, silnik jest w stanie wygenerować siedemset dwadzieścia watów mocy. Co ciekawe, niemal kompletnie go nie słychać. Pytaliście mnie w komentarzach pod filmami shorts z pierwszymi wrażeniami z jazdy, czy ten Bafang nie jest za słaby. Trzeba przyznać, że dobrze widzieć markowy silnik w miejsce bezimiennej konstrukcji, których tak naprawdę nie wiadomo, jakie parametry mają w rzeczywistości. Na myśl przychodzą mi na przykład latarki dostępne na AliExpress, które w specyfikacji są jaśniejsze od laserów, co oczywiście nie jest prawdą, no ale papier przyjmie oczywiście wszystko. W przypadku E dwadzieścia dziewięć mamy tutaj czujnik nacisku na pedały, więc moc jest dawkowana stopniowo, w zależności od siły nacisku na pedały. Mam wrażenie, że to rozwiązanie działa lepiej w rowerach konkurencji, ale i tak czuć różnicę w porównaniu do C dwadzieścia dziewięć czy F dwadzieścia sześć. Mamy do wyboru pięć stopni wspomagania od trybu Eco po pełny boost. Jednak to, co robi duże wrażenie, to sam sterownik silnika. Mamy tutaj bardzo dużą liczbę rzeczy, na które mamy wpływ. Od zmiany działania wspomagania na poszczególnych poziomach pas, przez czułość, z jaką silnik wkręca się na obroty, napięcia i wiele innych. Wyświetlacz pokazuje nawet temperaturę silnika, byśmy mieli nad tym kontrolę. To bardzo miłe zaskoczenie. Rower da się odblokować w łatwy sposób. Po odblokowaniu limit prędkości rośnie do czterdziestu kilometrów na godzinę, ale to też później możemy zmienić w opcjach. Dzięki przerzutkom dwa razy siedem bez problemu rozpędzimy się i utrzymamy taką prędkość podczas jazdy. Jednak wymagać będzie to włączenia najwyższego poziomu wspomagania lub regulacji poszczególnych poziomów pod siebie. Sprawia to, że rowerem świetnie i szybko jeździ się na trasach dojazdowych, na przykład do leśnych ścieżek i do single tracków. Pod duże górki oczywiście nie obejdzie się bez zrzucenia biegów na niższe, dokładnie tak jak w każdym rowerze. Jednak w ebike człowiek szybko przyzwyczaja się do prędkości, więc miejsca, gdzie często niektórzy podprowadzają rower, tutaj będziecie mogli spokojnie przejechać. Producent obiecuje możliwość pokonania trzydziestu stopni nachylenia na piątym poziomie pas, niskich przerzutkach i używając mocniej nóg jak najbardziej do osiągnięcia. Hamulce są ostre jak żyleta, chociaż przy mocnym hamowaniu czuję, jak przednie koło wpada w wibrację. Najpewniej tarcza może być lekko skrzywiona lub klocki jeszcze dobrze się nie ułożyły i nie dotarły.
Przekręcając rower do góry nogami w montażu, zapowietrzył mi się układ i klamka stała się bardzo miękka. Znalazłem ciekawe i proste rozwiązanie. Przy użyciu taśmy rzepowej zacisnąłem obie klamki na noc i rano problemu już nie było. Bez problemu możemy robić tym rowerem wiraże i latać bokiem. Hamulce nieźle gryzą i mają odpowiednią siłę. A jak zasięg w tym sprzęcie? Duotts wyposażył rower w chowaną w ramę baterię o napięciu czterdziestu ośmiu woltów i pojemności trzynaście i pół amperogodziny, a to w przeliczeniu daje około sześćset czterdzieści osiem watogodzin. Patrząc na te parametry, może się wydawać, że zasięg nie jest dobry, tymczasem rower jest znacznie lżejszy od chociażby fatbike'ów i ma czujnik nacisku na pedały, który dawkuje część mocy. Jeżeli nie będziecie latali z prędkościami dochodzącymi do czterdziestu kilometrów na godzinę przy maksymalnym wspomaganiu, a wtedy silnik jest w stanie utrzymać nawet osiemset watów mocy, to spokojnie zrobicie tym rowerem siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów zasięgu. Przy średniej prędkości wynoszącej dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, lataniu po mieszanym terenie i wyżywaniu się w lesie pokonałem nim spokojnie pięćdziesiąt pięć kilometrów i miałem jeszcze zapas baterii. Podsumowanie. Jak więc mogę podsumować Duotts E dwadzieścia dziewięć? Podoba mi się wygląd tego roweru. Producent świetnie pomalował ramę, ukrył przewody, nie widać ani baterii, ani sterownika. Hamulce są mocne i sprawdzone, podobnie jak silnik. Rower pewnie się rozpędza, jak i zatrzymuje. Opony Maxxis dają dużą stabilność na różnych terenach. Nie miałem najmniejszego problemu jadąc czterdzieści kilometrów na godzinę po leśnych ścieżkach, na których leżało pełno liści. Podobnie wypadł test w mocnym piachu. Rower oczywiście latał lekko na boki, ale mogłem przejechać miejsca, w których bałbym się pojechać innym sprzętem. Przejdźmy jednak do minusów. Na ramie jest kilka otworów na różne akcesoria, bo to jest uniwersalna rama, którą Duotts zaadoptował na swoje potrzeby i widać, że są tam miejsca też niedomalowane. Zaślepki, przez które wchodzą przewody do ramy, notorycznie się wypinają i wiszą na przewodach. W wersji, którą otrzymałem do recenzji, no nie ma szans zamontować tylnego błotnika. Nawet na zdjęciach producent nigdzie ich nie pokazuje. Do tego dochodzi kiepska klamka przednich przerzutek, która utrudnia jazdę, no i też trzeba tutaj dodać brak informacji, jak ustawić amortyzator ramy. Wiele osób nie będzie nawet wiedziało, że trzeba to zrobić. Czy kupiłbym taki rower? Myślę, że tak. Silnik jest bardzo elastyczny, ma odpowiedni zapas mocy, no i świetnie da się nim sterować z wyświetlacza. Na pewno poleciłbym zmianę klamki przerzutek na dwustopniową, a także podniósłbym nieco kierownicę dla osób powyżej stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu. Wtedy otrzymamy kawał dobrego roweru, który można zarówno poszaleć w terenie, jak pojeździć po ścieżce lub ulicy. Dzięki, że dotrwaliście do końca tego materiału, dziękuję za waszą uwagę, a w wolnej chwili oczywiście czekam na wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje. Pomaga to rozwijać kanał. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, szerokości, cześć!